Betula Forte nie jest preparatem, po którym można sięgać jednorazowo, należy go przyjmować stale przez co najmniej trzy miesiące, ale efekty będą widoczne. W przeciwieństwie do powszechnie obecnych na rynku energetyków czy powszechnie używanej kofeiny, Betula Forte ma tę przewagę, że betulina zawarta w tym preparacie nie uzależnia, tak jak kofeina, czy tak jak tauryna, czy tak jak energetyki. Ponadto betulina ma dużo dodatkowych działań wspomagających, powiedzmy, stan naszego organizmu. Obniża stężenie glukozy, ma działanie przeciwzapalne, ma działanie hepatoprotekcyjne, ma działanie neuroprotekcyjne, ma działanie stymulujące syntezę nowych komórek, a zatem betula, czy zawarta w Betula Forte betulina nie uzależnia, ma wiele działań dodatkowych, stosowana w co najmniej trzymiesięcznej kuracji może okazać się zbawienna w skutkach, w przeciwieństwie do tych środków jak energetyki, które mogą powodować spustoszenie organizmu.